Tutaj wspomniałaś o siłowni, wiemy już bardzo dobrze o diecie i tutaj pojawia się pytanie, jak Joanna Krupa dba o swoją sylwetkę, bo tak naprawdę wyglądasz zjawiskowo, na co dzień musisz dbać o swój wygląd w swoim zawodzie. Jak to wygląda u ciebie?
E, znaczy, proszę, nie, nie, żeby nie było tutaj jakiejś nienawiści na mnie dzisiaj, ale muszę się przyznać, że przez chyba trzy miesiące się w ogóle nie ćwiczę.
Czas wrócić.
No, muszę wrócić do fitness. Troszkę jestem niegrzeczna, muszę właśnie wrócić, ale myślę, że dieta, mój catering robi robotę. Hello.
Czyli catering, e, dieta i oczywiście do tego ćwiczenia.
Tak.
E, jakiego typu ćwiczenia właśnie preferujesz? Czy jednak joga, która jest dość teraz bardzo popularna, czy innego typu?
Czy teraz bieganie za Asią, to myślę, że to też jest fitness, nie?
Tak, tak, zdecydowanie.
Chodzenie po schodach, myślę, że to też jest fitness. E, wiesz co, ja E M S-y robiłam przez tak naprawdę ostatni czas, aż przestałam troszkę e, chodzić na fitness, to E M S-y robiłam raz w tygodniu. E, wiesz co, cardio, e, ciężary, no tak naprawdę tak dwa do trzy dni w tygodniu mi wystarczy, bo więcej niż to, to, to się robi się bardziej szeroka, a ja nie jestem taka wysoka, to wolę być, wiesz, taka jak jestem. <laughs>